Poświęćcie Państwo chwilę i popatrzcie z nami na wydarzenia dwudziestej szóstej kolejki Czarnogórskiej Telekom Prva Ligi. Zaczynamy od Niksicia, gdzie Sutjeska podejmowała O F K Petrowacz. Sutjeska to lider tabeli, zaś zawodnicy z Petrowca walczą o europejskie puchary. Oto czternasta minuta spotkania w natarciu gospodarzy. To najlepsza sytuacja w ogóle pierwszej połowy meczu. Nikacz, ale na posterunku Markowicz. To już druga połowa spotkania, pięćdziesiąta siódma minuta. Fantastycznie przymierzył Nikola Janić. Dziewiętnastolatek strzela tym samym swojego piątego gola w tym sezonie i gospodarze obejmują prowadzenie. Tym prowadzeniem jednak nie nacieszyli się zbyt długo. Fatalny błąd Meldina Dreszkowicza, który podał wprost pod nogi Momčilo Popovicia, ten faulowany przez rezerwowego bramkarza Sutjeski Suata Licinę, który zastępuje Vlado Giliena, ukaranego w poprzednim spotkaniu żółtą kartką. No i mamy jedenastkę dla drużyny z Petrowca. Do piłki podchodzi Jovan Vujović, chłopak z Cetyni, doprowadza do wyrównania. To minuta osiemdziesiąta piąta, doskonała okazja gospodarzy Nikola Janić, ale to było zbyt lekkie, aby pokonać bramkarza gości. Chwilę później doskonałą okazję miał Bożo Markowicz, ale o tym strzale lepiej nie mówić. Sutjeska jeden do jednego remisuje z O F K Petrowacz. Przenosimy się teraz do stolicy, gdzie Budućnost podejmował Jezero Plav. Spotkanie rozegrano przy pustych trybunach to kara dla drużyny Budućnosti za zachowanie ich kibiców w meczu wyjazdowym z Tuzji. To uderzenie Lazara Lambulicia, ale oto dwudziesta szósta minuta gry, fantastyczna akcja drużyny Jezera. Mamadou Mendy obsługuje tutaj Lazara Lambulicia, a ten wyprowadza gości na prowadzenie. Pachniało więc olbrzymią sensacją na stadionie pod Goricą, a w czterdziestej pierwszej minucie to już był totalny szok. Aldin Adżowicz i mamy dwa do zera dla Jezera. Jezero prowadzi z mistrzem kraju. To druga połowa spotkania, minuta pięćdziesiąta szósta. W natarciu znowu piłkarze Jezera, Rodrigo Faust, ale na posterunku Dragojewicz. To minuta pięćdziesiąta dziewiąta. Olbrzymie szczęście po strzale Miloszewicza mieli goście. To minuta sześćdziesiąta szósta. Popatrzmy, jak fantastycznie uderzył Miloš Rajczkowicz i mamy już tylko jeden do dwóch. Gospodarze nie rezygnowali, gospodarze za wszelką cenę chcieli urwać jakiś punkt, biorąc pod uwagę, że Sutjeska straciła punkty z drużyną z Petrowca. To uderzenie Rajczkowicza, tym razem słupek ratuje piłkarzy Jezera, a oto dziewięćdziesiąta trzecia minuta, za to zagranie drugą żółtą kartką ukarany został Igor Iwanowicz. Jednak jedenastki na bramkę nie wykorzystał rezerwowy Radenowicz, bowiem na posterunku Miloš Dragojewicz. Mimo wszystko pod Goricą sensacja, Budućnost przegrywa z Jezerem jeden do dwóch.
Tymczasem w Daniłowgradzie Iskra podejmowała F K Podgorice. Iskra to drużyna, która walczy o europejskie puchary, a Podgorica chce za wszelką cenę uniknąć baraży o utrzymanie. Od początku atakowali gospodarze, co widzimy na załączonym obrazku, ale oto już pięćdziesiąta szósta minuta, Balsa Szekulić trafia jednak w poprzeczkę. siedemdziesiąta minuta spotkania, na takie oto uderzenie zdecydował się Irfan Sachman. Popatrzmy, fantastyczna bomba w samo okienko i gospodarze w końcu prowadzą jeden do zera. Minuta siedemdziesiąta siódma i oto historyczne wydarzenie dla drużyny Iskry, bowiem po tej akcji, po tej bardzo ładnej zespołowej akcji Damir Kojaszewicz strzela swojego pierwszego gola dla nowego zespołu. Iskra wygrywa z F K Podgorica dwa do zera. Iskra nadal walczy o europejskie puchary. Przenosimy się na Tuszkopolię, gdzie Dečić podejmował Mornar Bar. Oto minuta dwudziesta czwarta. W końcu drużyna Dečić, można powiedzieć, się przebudziła. Tu zagranie ręką w polu karnym. Sędzia pokazuje na jedenasty metr Drażko Bożowicz i gospodarze prowadzą jeden do zera. Minuta trzydziesta czwarta. Jonatan Dreszaj wpada w pole karne i Jonatan Dreszaj podwyższa na dwa zero. W drugiej połowie spotkania cały czas inicjatywy mieli gospodarze, a jak już goście strzelali, to właśnie tak. Oto minuta pięćdziesiąta szósta. Zagranie do Aleksy Marusicia, a ten takiej okazji nie marnuje. trzy do zera było tylko przez dwie minuty, bowiem w pięćdziesiątej ósmej Danilo Peszukić dobił drużynę z Baru. Na sam koniec przenosimy się na północ kraju, gdzie Rudar podejmował Zetę. Spotkanie, które przede wszystkim Zeta musiała wygrać. Zeta odmłodzona, Zeta grająca tylko młodymi zawodnikami. Od drugiej minuty prowadziła jeden do zera. Aleksa Marasz, dwudziestolatek, wyprowadził drużynę z Golubowców na prowadzenie. Po przerwie próbowali gospodarze, ale uderzenie Matsujego i Krnety tak się oto kończyły. To minuta siedemdziesiąta czwarta w natarciu piłkarzy z Golubowców. Japończyk Tachibana przymierzył i podwyższył na dwa do zera. Minuta siedemdziesiąta ósma, znowu Tachibana, tym razem wykorzystuje rzut karny po tym, jak sfaulował go Ernest. Drużyna gości wygrywa sensacyjnie w Pliewli trzy do zera. Oto komplet wyników kolejki numer dwadzieścia sześć. W tabeli liderem Sutjeska, jedenaście punktów przewagi nad Budućnosti, aż czternaście nad Iskrą. Tabelę zamyka Zeta Golubowce. Najlepsi strzelcy to Rajczkowicz i Wulaj, bowiem Miliczkowicza w kraju już nie ma.